Siema, ja jestem Twister Nager, albo Twiro, a to jest recenzja tego magazynu z serii My Little Pony od, od Egmont, czyli chyba każdy wie, czym jest Egmont. Zanim zaczniemy, jeżeli jesteś tutaj, aby napisać, kiedy Undertale, albo skrytykować mnie, że to nie jest Undertale, tylko jakieś kucyki pony, to możesz wyłączyć ten materiał. Dlaczego? Ponieważ jestem osobą, która jest też w fandomie M L P. A, a. O kurwa. Więc, jako że jestem... Chyba czekajcie. Jestem uczulony na nagrywanie. Jako że jestem w tym fandomie, fandomie już od trzy lata, chciałem zrobić, zrobić coś dla tego fandomu, więc e, będą powoli się pojawiać filmiki z M L P, czy to komiksy, czy to cokolwiek. Zaczniemy może od tego, że kupiłem tą gazetkę, bo kurwa telefon była sobie na półce sklepowej, a jako że jestem ciekawy życia, uznałem, że sobie kupię. To tylko jedenaście złotych, a, a, a kasę, kasę miałem akurat. I przy okazji mnie ta, ta Luna mnie do tego przekonała, bo e, trzeba mieć swoją ulubioną księżniczkę na półce. Więc zaczniemy może od otwarcia tego. W środku mamy magazyn, papiery i Lunę. Zaczniemy może od magazynu, a Lunę na sam koniec weźmiemy. Bo czemu nie? To sobie weźmiemy na do świetnika mojego. Na okładce wygląda nawet ok, chociaż ta, ta Twilight, ja pierdzielę, co się z jej oczami stało. Chociaż <laughs> to wygląda, jakby miała tego e, tiki nerwowe, o, jakby miała tiki nerwowe. Więc na okładce mamy, że czytamy, zgaduję, maluję. Tutaj mamy jakąś reklamę. No po pierwsze mamy e, notatkę od Twilight. Hejka, wolny czas i wypoczynek mają równie ważne znaczenie jak liczne obowiązki i prace domowe. Mamy wakacje. Kuwa. A kluczem do wszystkiego jest sen. Co to sen? Księżniczka Luna może coś na ten temat powiedzieć, dlatego rób sobie przerwę, przeczytaj nowy komiks i baw się dobrze, rysując oraz rozwiązując fajne zagadki. Okej, okay. Znaczek od do pary na powitanie. E.
A nie chcę. Jaki mądry daje tak odpowiedzi tak na widocznym miejscu. Na pewno żadne dziecko nie zobaczy, że tutaj zagadka, tu są odpowiedzi. Na pewno. Na dole mamy redakcję, kto to stworzył, więc możemy tym ludziom podziękować za ten magazyn. Dziękuję wam. Mam, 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 mam materiał na odcinek i tutaj mamy Pinkie Pie, która się wita. Za każdym razem, kiedy obok mnie na stronie pojawi się biała karteczka, napisz miłe słowo, które opisuje ciebie. Chwilka. Ja tu już mam jakiś chyba długopis. Napiszmy sobie markerem, ok? Słowo, które opisuje ciebie. Na, na kolejnej stronie mamy komiks. Tak. Komiks, który przeczytam później, bo mi się teraz nie chce. Ale widać, że jakaś akcja tutaj jest, pączki. Mamy jakiś zagadkę. Więc e, to pasuje tutaj, to pasuje tutaj, to pasuje tutaj, chyba zjadłem. Magiczne równania. O nie! Matematyka! Okej. Okej. Easy. Bardzo easy. Tutaj mamy jakieś poznaj nowości książkowe z serii. O, okej. Mamy spotkanie w Canterlocie. Pokoloruj. Okej. Gdzie mój mazak? Czarny to najlepszy kolor. Walić jakieś żółte, czerwone, niebieskie. Tylko czarny. O, widzicie? To jest piękne. Cudne. Cute. Jestem artysta, wy nie. O, miłe, miłe słowo o mnie. O, mam. Jak w cały fandom M L P w kilka sekund. Spacer z Fluttershy. Okej, e, potrzebuję pomocy, biegnij do Fluttershy. Fluttershy jest Pegazem, który ma lęk wysokości. Który ma lęk wszystkiego. Do, dokończ obrazek. Okej.
Jestem artysta, wy się nie znacie. Dokończ rysowanie drugiej połowy obrazka. Oli... Dobra, jak tam chcecie. Chyba z nóżkę. Zapomniałem o jednym. Co to jeszcze mamy? O nie! Co to jest? Kucyk w akcji! Ciekawe, jak wygląda twój kucyk. Cześć, wiecie, jak wygląda mój kucyk? Chcecie wiedzieć, jak wygląda mój kucyk? Chwila, zobacz, gdzie mój, gdzie mój kucyk? Tak. Tak wygląda mój kucyk. To jest mój kucyk. Piękny kucyk. Okej, co my tu mamy? Dziwna mi... Moja waifu! Jest! A! O, labirynt. O tak, jestem mistrzem labiryntów. Chwila. E, wchodzimy. To będzie tędym, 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 tędym. Tędym. God damn it. Chwila. Którędy można? Um, tędym. Ten, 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 ten. Dostałem się. Jestem mistrzem labiryntów. Miłe słowo o mnie. Dobra. O, miłe słowo o mnie. Chwila. Co teraz mogę wziąć? Um... Eee... Poznaj nowe kucyki My Little Pony. Sześć przyjaciółek zabierze cię do tęczowej krainy Equestria, gdzie możesz poznać magię przyjaźni. <coughs> Co to? Kuź... No. No, no co mogę powiedzieć? Za siedem dni siedemnastolatek czyta magazyn dla dzieci. Jak czasami zastanowię się nad swoim istnieniem, to płaczę. Co to? Dobra. Ech. To możemy walić. Mocniej! Mamy teraz chyba główną i najlepszą część wszystkiego, a dokładnie Princess Luna, czyli najlepsza księżniczka. Ostrzeżenie nie nadaje się dla dzieci w wieku poniżej trzech lat. A jest jakaś granica górna?
W środku mamy Lunę, która stoi? Stój. Nawet fajna, taka trochę bardziej gnie, gięt, giętka, giętka chyba się tak się mówiło. Ech. Cóż, figurka. Ona, ona podgląda twoje sny, ok? Więc czuj się, czuj, że nawet w śnie nie masz prywatności. No, więc to jest recenzja gazetki dla dzieci. Tylko na Piro, proszę nie pozywajcie mnie, ok? Please. Czemu się nie przewróciłaś?